Cześć, ja jestem Jan Dąbrowski i dzisiaj mam dla was specjalny odcinek ze wszystkimi zakończeniami Heavy Raina. Ale zanim o nich opowiem, zanim wam je przedstawię, to na początku spójrzmy na statystyki. W dwa tysiące jedenastym roku I G N sporządził statystyki dotyczące trzech milionów graczy, którzy zagrali w Heavy Rain. Okazuje się, że siedemdziesiąt cztery procent z tych graczy przeszło grę, trzydzieści trzy procent graczy doprowadziło wszystkie cztery postacie do końca, sześćdziesiąt pięć procent grających uratowało Seana, a zaledwie tylko cztery procent widziało wszystkie zakończenia. Na samym początku zobaczmy zakończenie, jakie wystąpiło u mnie w mojej serii. I aby je odblokować, trzeba było trzema postaciami poznać adres pobytu Seana, Ethanem, Madison i Jaydenem. Następnie Madison i Ethan muszą przeżyć, zaś Jayden musi w starciu z Shelbym umrzeć. W ten sposób mamy odblokowane zakończenie o nazwie Nowe Życie, czyli Madison z Ethanem stają się parą, a Sean zostaje uratowany.
Powiedzmy, że znajomy mojego znajomego miał taką okazję. Jak się spodoba? Jest nasze.
Idealne, Ethan. Tu zapomnimy o tym, co się stało. Będziemy żyli normalnie.
Matczyna zemsta, czyli Lauren zabija Scotta,
Żadna z tych rodzin nigdy cię nie wynajęła, prawda, Scott? Obdzwoniłam wszystkich po kolei. Ty tylko zbierałeś dowody, które wcześniej zostawiłeś. Czyściłeś swoją przeszłość. I karmiłeś się nieszczęściem, nieszczęściem rodziców, którym pozabijałeś dzieci. Przysięgałam na grób mojego syna, że zabiję człowieka, który go zabił. I dotrzymam słowa.
oraz wczytany. Po śmierci Jaydena jego okulary trafiają do Blake'a, który ich używa i w trakcie zabawy widzi nikogo innego jak Jaydena.
Chowają go za dwa dni w jakiejś zapomnianej przez Boga dziurze gdzieś pod Waszyngtonem. No cóż, muszę tam być dla formalności.
Ja sobie daruję. Nie za bardzo kumaliśmy się z Jaydenem. Panie kapitanie, mam te jego okulary. Co z nimi zrobić?
Cóż, nie będą mu potrzebne. Zrób z nimi co chcesz.
Mogłoby to się inaczej potoczyć, gdybym nie sknocił ostatniego pojedynku i Jayden wygrałby z Shelbym. Mielibyśmy wtedy dwa inne zakończenia. Grób origami, czyli Lauren stojąca nad jego grobem pełna nienawiści za zabójstwo jej syna,
Zabiłeś mojego syna Scott.
Myślałeś o tym wtedy, kiedy trzymałeś mnie w ramionach? Czuję do ciebie tylko odrazę. Tylko odrazę!
Oraz sprawa zamknięta, czyli agent Jayden pojawia się w show jako bohater, który rozwiązał sprawę zabójcy origami.
Magazyn. W całym kraju wszyscy uważają go za nowego bohatera naszych czasów. Niesamowite jest to, że niemal sam doprowadził do przerwania ponurej serii zabójstw tak zwanego zabójcy z origami i uratował życie młodego Shona Marsa. Determinacją, odwagą i inteligencją zdobył nasze serca. Norman Jayden. Dobry wieczór. Mój następny gość, który będzie dzisiaj w studio, ma podobno otrzymać nagrodę Pulitzera za niezwykłą serię artykułów o sprawie zabójcy z origami. Dzięki jej niesamowitej odwadze i poświęceniu udało się doprowadzić do aresztowania najbardziej poszukiwanego zabójcy w kraju oraz ocalić życie dziecka. Zaprosiłem dziś do studia kobietę, o której śmiało można powiedzieć, że jest wzorem nowoczesnej bohaterki. Madison Paige. Dobry wieczór. Dziękuję, że zgodziłaś się z nami porozmawiać. Mówią o tobie, że jesteś zdeterminowana i nieustępliwa. To dwie cechy, które niewątpliwie pomogły ci doprowadzić do zakończenia tej ponurej historii. Czy choć przez chwilę się bałaś?
Jeśli jednak okazałoby się, że Madison nie ucieknie policji i nie ostrzeże Ethana o tym, że na zewnątrz czeka go niebezpieczeństwo, to wtedy spotkalibyśmy się z jednym z najbardziej smutnych zakończeń w Heavy Rainie, czyli z zakończeniem grób Ethana.
No chodź, Sean. Musimy już iść.
Inaczej historia też by się potoczyła, gdybyśmy nie wypili trucizny w rozdziale Szczur. Ethan musiałby wtedy wybrać spośród kilku adresów jeden adres, gdzie znajduje się Sean, i po wybraniu błędnego oraz po uśmierceniu Madison, czy to przez tego psychola, czy też w domu Shelby'ego, oraz nierozwiązaniu zagadki Vivo przez Jaydena, Sean umiera. Żadna z trzech postaci go nie uratuje, a wtedy odblokowują nam się kolejne zakończenia, czyli Origami Blues, Ethan popełnia samobójstwo, Po drugiej stronie lustra Jaden umiera przez przedawkowanie tripokainy.
I co teraz zrobisz? Nie wiem. Odejść? Zapomnieć? Po prostu nie wiem. A tripokaina ma ci pomóc zapomnieć? Nie znalazłem na razie lepszego sposobu. Tylko że to żadne rozwiązanie. W tej chwili jeszcze nie szukam rozwiązań. Chcę tylko zapomnieć. Boję się, że to wszystko wpływa na ciebie bardziej niż myślisz. No. Dlaczego tak mówisz? Nic mi nie jest. Poradzę sobie z tym. Ale nie martw się. Zobaczymy, co będzie, jak to się skończy. To może nie mieć końca.
A jeśli poprowadzimy grę tak, że żadna z trzech postaci nie pozna adresu pobytu Seana, przez co chłopczyk umrze, natomiast Madison przetrwa pożar domu Shelby'ego, to odblokuje nam się zakończenie jak łzy na deszczu.
Wyjedziemy daleko stąd, Ethan. Gdzieś, gdzie nigdy nie pada. Zaczniemy życie od nowa. Ty będziesz pracował jako architekt, a ja znajdę pracę w miejscowej gazecie. Ułożymy sobie życie od nowa. I w końcu zapomnimy.
Jak mam zapomnieć, że z mojej winy straciłem obu synów? Kochałem ich najbardziej na świecie. Nie obroniłem ich.
Chcę mieć z tobą dziecko. Chłopczyka o twoich oczach. Razem będziemy patrzeć, jak dorasta i będziemy szczęśliwi. Przejdziemy przez to, Ethan. Życie toczy się dalej. Będę przy tobie. Razem przejdziemy przez ten koszmar. Kocham cię, Ethan.
Zostaw mnie na kilka minut samego, Madison.
Nie!
Ethan, nie! Nie! Nie!
W pewnym momencie gry, nie wiem czy pamiętacie, Ethana mogła złapać policja. Mi się udało to zrobić tak, że go nie złapała. Mimo wszystko, gdyby go złapała, a Lauren nie zostałaby uratowana w tonącym pojeździe przez Scotta, Jayden i Madison nie poznaliby adresu, ale Madison by przeżyła, to doświadczylibyśmy trzech kolejnych, bardzo smutnych końców historii. Bezkarność, Scott uciekłby od ręki sprawiedliwości, zaś Lauren przez to, że umarłaby we wcześniejszym rozdziale, nie dokonałaby samosądu na zabójcę origami. Punkt wyjścia, w którym Madison załamuje się psychicznie
Cześć, tu Madison Page. Zostaw wiadomość.
Matt? To sam. Martwię się o ciebie, dziewczyno. Od kilku dni nie odbierasz telefonu. Słuchaj, nie, nie będę ci mówił, że wiem, przez co przechodzisz, ale możesz na mnie liczyć. Jeśli chcesz z kimś o tym pogadać, to odezwij się, proszę. No dobra. Zadzwonię później.
oraz najgorsze, bezsilność. Ethan popełnia samobójstwo w celi więziennej. Gdyby jednak Ethana mimo wszystko złapała policja, a Jayden nie znalazłby rozwiązania zagadki, ale Madison dowiedziała się z laptopa Shelby'ego, gdzie jest Sean i pojechała na miejsce sama oraz uratowałaby dzieciaka i pokonała Scotta w walce, to mielibyśmy okazję poznać jeszcze zakończenie takie jak niewinny. Ethan zostaje uniewinniony z postawionego mu zarzutu.
Jest pan wolny.
Tato!
Sean od tygodni czekał, żeby cię zobaczyć. Pomyślałam, że chcesz go widzieć, jak tylko cię puszczą. Ethan, ja... Przepraszam.
Obiecaj, że nigdy mnie nie zostawisz.
Obiecuję, synku. Już nigdy więcej.
Bohaterka. Madison wydaje książkę o tym wszystkim, o tej całej historii, o tej przebiegu całej akcji.
Dziękuję, pani Page. Podziwiam panią za to, co pani zrobiła.
Dziękuję.
Dla Johna, proszę.
Potrzeba nam więcej takich dziennikarzy jak pani. Dobrze, że złapała pani tego drania.
Dziękuję. A pan to...
Vincent. Doskonałe śledztwo, panno Page. Jest pani bardzo odważna. Zasługuje pani na godniejszego przeciwnika. Kogoś bardziej zaciekłego.
Rezygnacja. Jaden postanawia odejść z pracy jako agent F B I i odstawia swoje okulary Ivo, dzięki czemu odchodzi od nałogu, mimo wszystko dalej pozostaje w depresji, że nie udało mu się rozwiązać zagadki zabójcy origami.
Z całym szacunkiem, sir. Mam dość przemyśleń. Muszę w końcu spróbować normalnego życia. Ostatnio byłem za blisko pewnych rzeczy. Muszę od nich odetchnąć. Przynajmniej na razie.
Masz zamiar wrócić do F B I?
Nie wiem. Niczego nie obiecuję.
Możesz zatrzymać Iwo, jeśli chcesz. W przyszłym miesiącu wprowadzamy nowy model, ten będzie wycofany.
Um, lepiej będzie, jak go pan zabierze. To trochę zbyt wciągające. W prawdziwym świecie, do którego wracam, nie potrzebuję go.
Jak chcesz. Życzę ci, żebyś znalazł to, czego szukasz, Norman.
Też sobie życzę.
Możemy też dokonać zbrodni doskonałej, w której Scott nie zostawi żadnego śladu po sobie. Aby tego dokonać, Madison oraz Jaden muszą umrzeć w trakcie trwania gry. Scott nie może uratować Lauren oraz musi odmówić podania leku Kramerowi. Musi także zatrzeć wszystkie ślady u zegarmistrza i spalić wszystkie dowody, jakie ma. Zaś Ethanowi musi udać się samotnie uratować Seana. Ujrzymy wtedy zakończenia. Nowy start. Sean zamieszkuje z samotnym Ethanem.
To tu będziemy mieszkać?
Tylko jeśli naprawdę tego chcesz. Albo będziemy szukać czegoś, co ci się spodoba.
Nieważne, gdzie zamieszkamy. Najważniejsze, że razem.
Już nigdy nie pozwolę, aby ktokolwiek nas rozdzielił. Od teraz trzymamy się razem, synku. Słowo.
Śmierć bohaterki.
Dzisiaj
Dziennikarka mówi o Madison, która umarła w trakcie śledztwa, a nad jej grób przychodzi Ethan.
pogrzeb Madison francuskiej dziennikarki, której śmierć w trakcie śledztwa nad porwaniem Seana Marsa odbiła się echem w całym kraju. Pogrążeni w żalu dziennikarze złożyli hołd pamięci tej odważnej kobiety, która oddała życie w poszukiwaniu prawdy. Mówiła Britney Sanders, I C N.
No dobra, Britney, zwijamy się.
Świetnie. Zbierajmy się stąd. Zgłodniałam od tego całego pitolenia.
Oraz wcześniej wspomniane Wczytany i Bezkarność. No i to by były już wszystkie zakończenia, jakie mogą wystąpić w grze Heavy Rain. Jestem ciekaw, jakie są wasze wrażenia, które zakończenie wam się najbardziej spodobało. Napiszcie o tym w komentarzu oraz zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz lajkowania, ponieważ już niebawem wszystkie zakończenia, jakie występują w grze Beyond. Pa!